Te paznokcie są dla mnie zdecydowanie za krótkie i chciałabym minimalnie dłuższe.
O, o, a to dziwne, bo ja, ja miałam taki i powiedziałam, te paznokcie są dla mnie zdecydowanie za długie i skracam, nie?
Jest mi bardzo przykro, że muszę się z moim Frenchem pożegnać, ale no niestety robienie porządków troszeczkę go zniszczyło. A prawa ręka ma już, no, ponad miesięczny odrost. Powiedzcie mi, czy tylko ja zawsze zwlekam z robieniem prawej ręki? Ściągnęłam sobie starą masę. No i teraz będę ściągać jakieś tam ewentualne zapowietrzenia i przygotuję sobie skórki. Tak prezentują się szkielety na mojej prawej dłoni. No, nie są one idealne, ale już grunt, żeby była jakkolwiek zrobiona. No i zobaczcie tylko na ten żel od Pinki.
No, ładny.
Pamiętajcie, że szkieletu nim nie budujemy, ale ja niestety nie miałam cleara pod ręką.
A taki gęsty? Oj. Aha, szkieletu nim nie buduję. Może dlatego, że jest za gęsty. Ja, ja nie lubię takich gęstych. Raz sobie kupiłam, bo chciałam, na... chyba byłam w Polsce i chciałam zrobić paznokcie Hani, a byłam w Polsce i nie miałam swoich rzeczy, nie? I poszłam do sklepu, kupiłam jakiś, no już nieważne jakiej marki, bo nie chciałabym, żeby tutaj mar- marce się dostało za to, że Edyta, że, za to, że w sumie sprzedawczyni, ja ona poleca, on super, super. Ten był tak gęsty, tak się nim ciężko pracowało i ja po prostu przeżyłam męczarnię. I już widzę, że ten żel by był fajny, może... Nie wiem do czego w sumie on jest stworzony. Ja nie będę się wypowiadać, jak nie znam produktu, ale gęsty, dla, do budowy dla mnie za gęsty.
Wam chciałam pokazać, jakich form używam. Paznokcie zawsze robię do dziewiątki i takie dłuższe formy są po prostu dla mnie wygodniejsze. Jak pracuję na sobie, to nigdy mi się jakoś wybitnie nie chce form podcinać, więc no jest jak jest, drodzy widzowie. Już miałam trzy pazury opiłowane, kciuk wskazujący i faker, no ale nie chciałam tego żelu zostawić tak samego z siebie. I nie zgadnijcie, co mogłam zrobić.
A to jeszcze nie jest finał piłowania French.
Mhm, oczywiście. Znowu French. Czy kogoś to dziwi? Nie. Czy efekt jest imponujący? Zdecydowanie.
Czekajcie, zanim się wypowiem, muszę sobie tylko zmierzyć dystansomierzem. Yy... O kurde, Bar- bardzo mały dystans. Zero praktycznie. Prawie zero dystansu, nie wypowiem się.